Sama się rozwodziłam i pamiętam, że trochę też miałam.
Ale przez babę jakąś?
No, baba była, że tak powiem, wisienką na torcie.
Aha.
Nieco zwiędłą wisienką, ale jednak. I pamiętam, że, że przeżywałam to y, dlatego, że zastanawiałam się, w czym ona jest lepsza.
O, dobrze, żeś to powiedziała, bo ja tak myślę, że jak ja słucham dziewczyn, one mówią, jeżeli on poszedł do innej, to znaczy, że ona ma coś, czego ja nie mam. A ja chcę tutaj Państwu podkreślić taką rzecz i tu zaśpiewam. Kocha się za nic, kocha się za nic, panowie, kocha się za to tralalala, które ktoś w sobie ma. I teraz zobacz, jeżeli twoje tralala już się, jakby to powiedzieć, dla tego pana wyczerpało, a ona ma swoje tralalala, tak samo z panem.
Wyczerpało.
Jakiś pan ma tralala, którego ten pan już na przykład nie ma. Ludzie idą tam, gdzie sami chcą pójść. Nikt ich nie bierze siłą, chyba że do więzienia, nie?